Powtórka z trójkątów przed egzaminem ósmej klasy. Co najważniejsze z tych trójkątów trzeba pamiętać? Przypomnijmy sobie tutaj w filmie. Będą ponumerowane umiejętności, co po prostu trzeba pamiętać, idąc na egzamin, i bez tej wiedzy polecam jednak na egzamin nie iść, tylko sobie dokładnie to zapamiętać, bo wszystkie te rzeczy są przydatne na pewno w rozwiązywaniu zadań. Pierwszy punkt to nierówność trójkąta. Skąd mamy wiedzieć, czy z danych odcinków o danych długościach da się zbudować trójkąt? No to o tym mówi zasada nierówność trójkąta, że każdy bok musi być krótszy od sumy dwóch pozostałych. Jeżeli tak jest, to z danych odcinków da się zbudować trójkąt, jeżeli tak nie jest, to nie da się. Czyli tak jak tutaj patrzymy na każdy z osobna, czy 1 cm to jest mniej niż 4 plus 3? No jak najbardziej. Czy 3 to jest mniej niż 1 plus 4? No tak. I czy 4 to jest mniej niż 1 plus 3? No nie, bo to jest równe. A tutaj musi być każdy krótszy od sumy dwóch pozostałych, więc równe nie może być, dlatego tutaj to nie będzie trójkąt. Drugi przypadek. Mamy tutaj trójkąt o takich bokach i patrzymy, czy każdy będzie krótszy od sumy dwóch pozostałych. Dwójka będzie krótsza od dziewiątki, czwórka będzie krótsza od 2 plus 5 i piątka będzie krótsza od 2 plus 4, także to może być trójkąt, czyli wynika z tego, że gdybyśmy mieli odcinki takiej długości jak tu napisane, to jednak tego trójkąta nie dałoby się tak złożyć. Podpunkt drugi. Jak obliczać pole trójkąta? Pole trójkąta liczymy ze wzoru podstawa razy wysokość na 2 i patrzymy, że zawsze bierzemy tą podstawę, na którą mamy opuszczoną wysokość, bo każdy bok trójkąta może być podstawą, więc każdy trójkąt ma trzy wysokości, bo do tego trójkąta też możemy dorysować wysokość do tego boku BC i możemy dla tego trójkąta, dla tego boku AC dorysować też wysokość. Tutaj akurat podstawy zrobiłam te boki na dole. No i tutaj w trójkącie ostrokątnym, czyli takim, który ma wszystkie kąty ostre, no to w ten sposób to wygląda. W prostokątnym, no to przyprostokątne są podstawą i wysokością. Natomiast w rozwartokątnym, co jest bardzo ważne, bo tutaj czasami zapominacie o tym, bo to się przerabia gdzieś chyba w czwartej klasie, a więc może być tak, że ktoś tutaj nie będzie tego pamiętał, że w rozwartokątnym, jak liczycie pole, to koniecznie dorysowujecie wysokość, tak? Trzeba sobie z podstawy zrobić przedłużenie i to jest nasza wysokość, czyli bierzemy tą podstawę AB razy wysokość, ten zielony odcinek, jego długość na 2. Tak, w trójkącie rozwartokątnym. Trzecia umiejętność to jak mamy trójkąt równoboczny to jakie są wzory. Bo tutaj można sobie w różny sposób radzić w trójkącie równobocznym. Można na przykład liczyć wysokość z Pitagorasa też, ale jednak znając te wzory na pamięć, dużo szybciej policzymy niż bawiąc się stwierdzeniem Pitagorasa. No i też nie zawsze się da, w zależności od zadania, wszystko policzyć bez tych wzorów. Dlatego polecam nauczyć się ich na pamięć, że wzór na pole trójkąta równobocznego to jest a kwadrat pierwiastek z 3 na 4, że wysokość w trójkącie równobocznym to a pierwiastka z 3 na 2. Trójkąt równoramienny, no to pamiętamy, że to jest taki trójkąt, w którym ramiona są równej długości. Kąty przy ramionach są też zawsze równe. Gdybyśmy mieli tutaj kąty alfa, no to one też mają zawsze równe miary i zawsze wysokość w trójkącie równoramiennym dzieli podstawę na dwie równe części. No to tyle z najważniejszych rzeczy z tego pierwszego slajdu. Kolejny punkt to bardzo ważne informacje o trójkącie prostokątnym. Bardzo ważne jest to, że trójkąt prostokątny, że długości boków w trójkącie prostokątnym, czyli dwie przyprostokątne i przeciwprostokątna, spełniają zawsze twierdzenie Pitagorasa, że jak damy tą jedną z przyprostokątnych do kwadratu plus drugą przyprostokątną do kwadratu, to będzie równa przeciwprostokątnej do kwadratu. To musimy pamiętać. Kiedy zastosować twierdzenie Pitagorasa, o jakich sytuacjach pamiętać, to będzie w następnym slajdzie. Potem obliczanie najkrótszej wysokości. To jest bardzo ważne, bo to nawet jest w wymaganiach CKE do tego egzaminu i nawet jest takie przykładowe zadanie, więc bez tego nie idźcie na egzamin, bo jest naprawdę bardzo duża szansa, że coś takiego będzie. A tutaj macie często Wam się zapomina, że jak to się robi. Czyli jak obliczamy najkrótszą wysokość, czyli jak mamy trójkąt prostokątny, to często na przykład nie ma przeciwprostokątnej, no to ją możemy z Pitagorasa policzyć. I jak już mamy wszystkie boki policzone w trójkącie prostokątnym i chcemy policzyć tą najkrótszą wysokość, czyli tą opuszczoną na przeciwprostokątną, bo ona jest zawsze w trójkącie prostokątnym najkrótsza, dlatego że najkrótsza jest zawsze wysokość, która jest opuszczona na najdłuższy bok. No wiadomo, że przeciwprostokątna jest najdłuższa. No to korzystamy z tego, że pole tego trójkąta można policzyć na dwa sposoby. Możemy policzyć jako przeciwprostokątna razy ta wysokość zielona na 2 i iloczyn przyprostokątnych na 2, czyli je wtedy bierzemy jako podstawę i wysokość, to będzie to samo pole, bo jakbyśmy nie policzyli, to jest pole tego samego trójkąta, więc musi to pole być równe. Także piszemy 3 razy 4 na 2 równa się 5 razy h na 2 i rozwiązujemy takie równanie. Z tego równania nam wychodzi, że ta najkrótsza wysokość ma 2,4. To bardzo ważne. Zresztą tak jak wszystkie rzeczy tutaj. Później zależności miarowe w trójkątach prostokątnych o kątach 30, 60, 90. Czyli pamiętamy, że jak mamy taki trójkąt o takich kątach, to przeciwprostokątna jest zawsze najdłuższa, jak zawsze. I jest dwa razy dłuższa niż ta przyprostokątna przy 60. Natomiast jak chcemy mieć tą dłuższą przyprostokątną, to tą najkrótszą przyprostokątną mnożymy razy pierwiastka z 3. No i te wzorki.
Tutaj też czasami jest potrzebne w zadaniach coś takiego, co tutaj też można wywnioskować z tego trójkąta, że zawsze jak mamy trójkąt prostokątny czy ostrokątny, to zawsze jest tak, że bok przy mniejszym kącie jest dłuższy. To jest taka też zasada. Zawsze to się sprawdza w trójkątach prostokątnych. Ale raczej na poziomie szkoły podstawowej to mała szansa, że takie zadanie by było. No i jak mamy trójkąt 45, 45, 90, to to jest trójkąt prostokątny zawsze równoramienny, więc jeżeli mamy trójkąt prostokątny i wiemy, że w nim są równe ramiona, to zawsze jest tak, że tu będzie po 45 stopni. No i wtedy zależność jest taka, że tu mamy A, A, A pierwiastka z dwóch i tutaj od razu można sobie przypomnieć o kwadracie, bo taki trójkąt to jest dosłownie połowa kwadratu, gdzie tutaj też od razu mamy wzór na przekątną kwadratu, więc jak się tego nauczymy, to już nie musimy się uczyć wzoru na przekątną kwadratu, bo to jest po prostu połówka z kwadratu, a to jest jego przekątna. No i zastosowanie twierdzenia Pitagorasa. Tutaj narysowałam przypadki, w których najczęściej się używa twierdzenia Pitagorasa, czyli gdzie można wynaleźć ten trójkąt prostokątny, żeby skorzystać z tych zależności z twierdzenia Pitagorasa i można wtedy coś z tego policzyć. Tutaj nie wiem, czy udało mi się wszystkie przypadki narysować, jakie są w szkole podstawowej, kiedy używamy tego twierdzenia Pitagorasa. Wiadomo, że są różne sytuacje, które się rysuje, na przykład pod jakim kątem padają promienie słoneczne i tam czasami też się rysuje trójkąt prostokątny i się z tego wylicza na przykład wysokość budynku, ale bardziej chodzi tutaj o takie zastosowanie w figurach geometrycznych. To wydaje mi się, że no chyba udało mi się tutaj wszystko wyłapać, co może być potrzebne. No chyba że Wy znaleźliście jakiś jeszcze przypadek, to bardzo proszę o informację, bo chciałabym, żeby tutaj były wszystkie możliwe. Więc pierwsza sytuacja, no to w równoległoboku. Jak sobie narysujemy taki trójkąt prostokątny tutaj z wysokością, no to tutaj możemy użyć twierdzenia Pitagorasa, na przykład, żeby policzyć wysokość. Często tutaj się korzysta z tych zależności miarowych też, w tych trójkątach prostokątnych, nie tylko z właśnie Pitagoras, ale też te zależności miarowe tak naprawdę są też używane w tych wszystkich przypadkach. Chodzi o to, jakby gdzie w figurach geometrycznych możemy znaleźć właśnie trójkąty prostokątne, w których będziemy korzystać z twierdzenia Pitagorasa, bądź z tych właśnie zależności miarowych dla tych trójkątów 30, 60, 90 na przykład. Czyli w równoległoboku. To często tutaj możemy dorysować trójkąt prostokątny i coś policzyć. W rąbie, rąb bardzo ważny, o tym będzie jeszcze osobny film, że w rąbie przekątne przecinają się w połowie i pod kątem prostym, dlatego tutaj mamy trójkąciki prostokątne i stąd tutaj często używamy twierdzenia Pitagorasa i na przykład liczymy z tego bok takiego rąbu.
W kwadracie, bo można policzyć na przykład przekątną, chociaż wzór na przekątną znamy, więc nie musimy tego liczyć z Pitagorasa, ale w razie jakby ktoś zapomniał, to można. Później prostokąt. W prostokącie można użyć na przykład tego trójkąta prostokątnego, to tu możemy wtedy policzyć przekątną prostokąta. Można też użyć takiego trójkąta prostokątnego. Tutaj bardziej sytuacja przez Was zapomniana i w ciekawszych zadaniach zdarza się to i to też jest takie dosyć ważne, już w trudniejszych przypadkach, gdzie jak korzystamy z tego trójkąta, no to tutaj wtedy ta przyprostokątna to jest połowa tego krótszego boku, ta przyprostokątna to jest połowa tego drugiego, dłuższego boku. No i wtedy możemy policzyć sobie przeciwprostokątną, a najczęściej taki trójkąt jest potrzebny w sytuacjach, kiedy mamy policzyć na przykład kąt pomiędzy przekątnymi w prostokącie, no to wtedy ten cały trójkąt tutaj to jest trójkąt równoramienny, dlatego że w prostokącie przekątne się dzielą na połowy i są równe. Stąd jeżeli to jest trójkąt równoramienny, no to jak policzymy na przykład ten kąt będziemy mieli, no to ten wyliczymy, jeżeli będziemy mieli ten trójkąt mieć. I wtedy dwa takie trójkąty, czyli dwa takie kąty dają nam ten kąt pomiędzy przekątnymi. To czasami jest przydatne. Być może co po niektórzy z Was pamiętają nawet takie zadanie, gdzie taki prostokąt był potrzebny, ale to było jedno z trudniejszych zadań, więc jeżeli pamiętają to jakieś osoby, to takie, które robią no, więcej zadań i te takie trudniejsze i dłużej ze mną się uczą, to jest duża szansa, że będziecie pamiętać. Później trapez równoramienny. No to tutaj w trapezie równoramiennym pamiętamy, że tu możemy sobie dorysować takie dwa odcinki, jak dorysujemy dwie wysokości i że ten odcinek to jest różnica tych podstaw podzielić na dwa, prawda? Dlatego, że tutaj jeszcze jeden taki możemy dorysować. No i z tego trójkąta prostokątnego liczymy często na przykład wysokość. No i jeszcze jedna sytuacja, taka dosyć rzadka, ale też trafiło się ostatnio w liście zadań takie zadanie, dlatego też o tym tutaj wspominam, że na przykład trójkąt prostokątny gdzie może być w okręgu, bo tutaj jak Wam daję takie zadanie gdzieś tam do rozwiązania, to czasami mówicie, że a my jeszcze okręgów nie mieliśmy, ale Pitagorasa można użyć w okręgu, bo zawsze jest tak, że w okręgu, jeżeli mamy trójkąt, który jest oparty na średnicy, to zawsze jest to trójkąt prostokątny, zawsze. Gdzie byśmy nie narysowali od tej średnicy jakiś trójkąt oparty na okręgu, to zawsze będzie tutaj kąt prosty, to warto pamiętać. No i jeszcze, jak na przykład jest takie zadanie, że mamy cięciwę i na przykład mamy obliczyć długość tej cięciwy, no to wtedy dorysowujemy sobie tutaj promienie i robimy z tego, zrobił nam się tutaj taki trójkącik równoramienny, tak? No i tutaj jak dorysujemy sobie wysokość, to zrobi nam się trójkąt prostokątny. No i ta wysokość to jest odległość na przykład tego środka od tej cięciwy. Jeżeli ją mamy, to możemy no tutaj policzyć albo długość tej cięciwy, albo się liczy tą odległość środka okręgu od cięciwy.
Zawsze musimy też pamiętać, że odległość punktu od prostej jest zawsze pod kątem prostym. Więc jeżeli by było takie właśnie zadanie, że trzeba było obliczyć odległość tej cięciwy od środka okręgu, to właśnie musi być to odcinek pod kątem prostym i to by była ta odległość. No i wtedy właśnie ten trójkąt jest taki bardzo widoczny, że on jest właśnie równoramienny, bo to są promienie i że tutaj mamy wysokość właśnie tego trójkąta. Więc z Pitagorasa tutaj jak najbardziej też można skorzystać.